Siemano, witam serdecznie z tej strony xCharlie, witam serdecznie na G4Skinsie, przypominam kod xCharlie, przypominam kod xCharlie jeszcze raz, bo chyba nie wiecie, jaki jest, tak? Event Spark, przypominam jeszcze Fabryka Skinów, nasz Discord, wbijajcie, emeczka do wygrania, chcecie emeczkę albo roli roli, no to wiecie, co robić, kod xCharlie. Dobra, na wstępie co? Skrzynia bonusowa, złotą sobie otworzymy, fajne rękawice mogą, ale nie muszą, zobaczymy, co siądzie. Dobra, let's go. AWP też by była fajna, aczkolwiek te 2 dolary, o kurwa, jakby rękawica dało, to by było ekstra. Dobra. To takie 2 dolary też może być, tak? Z 2 dolarów czasami można zrobić wiele. Dobra, lecimy dzisiaj standardowo dwa kowerciki. Od razu zobaczymy, co odda, jak odda, co zrobi, jak wyrobi. Okej. Fajnie jakby zatrzymał się na AWP-ach, ale kapota, DJ kapota. Dobra, trzy kowerty lecą, 25 dolarów, myślę, że to słuszna cena. Jak za taką skrzyneczkę i mamy akacza fajnie. Rewolwer Fade też w dobrym stanie pokaźnym. No jednak nie. 33 dolary, dobra, mamy profit. Dobra, to pójdźmy sobie teraz na skrzynki eventowe. Może dzisiaj jakaś druga ekipa, kurwa, ma przewagę. Tak jest, przewaga jest znowu dla Lepera, także znowu w ten Leper. Znowu Leper mamy. Kolejny odcinek, kolejny Leper. Zobaczymy, może jakiś odda proficik tutaj jest fajny. Ale nie musi, tak? Niech robi co chce. Ten dial chyba jest trochę warty, co? 32 dolary, no to widzicie, dobrze mówiłem. To otworzę jeszcze jedną skrzynkę. 1200 mamy na eventowych. Ok, ten akaczyk 11 dolarów, no to też na profit, spoko. Pójdźmy sobie na evencik. <laughs> Generator. Dwa razy po 600 zrobimy sobie. I zobaczymy, jak odda. Dwa razy po 600. Po ile odda? No, animacje są fajne, przefajne. Zobaczymy, co z 3 dolary, dobra. I kolejne 600. Też będzie 3? Czy jest szansa na więcej? Tak chciałem test zrobić tego. Pewnie jeszcze mniej. 2 dolary, no 2 dolary 80, no to blisko 3, czyli 600 punkcików to 3 dolary. Okej, dobra. To co, może jakieś skrzynki czajnikowe? Pootwieramy sobie czajnika, zobaczymy. Błoński się z Ostrym bije, jak sądzicie, kto wygra? Ja sądzę, że nie wiem kto, ale może ktoś wygra. Dwie skrzynki czajnika. Co ty na to? Mamy akacz headshot. Tak jest, mamy to, zajebiście. Dobra, fest skrzynka. Ulepsz wygrane.
6, 32. Może tak zrobimy. Brzydszy jest ten skin. 38. Jakiego można by skina zrobić? No może 77 dolarów. Akaczyk Nevon Revolution. Dobra, zostawimy tak o. Let's go. Stój, stój, mamy to. Ha! Zajebisty skin. Widzicie, widzowie, jaki proficik siadł? Elegancko. Ło, Santi. Patrzcie, moto poligon skrzynki. Ciekawe, z jakiej skrzyni. Zobaczmy to. Przeanalizujmy chłopa. Z jakiej on skrzyni trafił to. Aha, nie mogę zobaczyć. Ostatnio tworzone i nie ma tego. Dobra, mniejsza. Dobra, kurczę, mam ochotę na jakieś fajne skrzyneczki. Jest Pinki 10 na 10, Pinki mózg, dawaj, kurwa to. Morty. Same różowe skiny. Nostalgia mnie złapała aż. 5 dolarów, no to słabo, dobra, to lepiej chyba w te kowerty ruszyć. Chyba w te kowerty lepiej. Takie dwa kowerciki na zakończenie myślę, że będzie bardzo w porządku. Let's go, widzowie. Let's kurwa go! Okej. Bazgil. Ile to? 16 dolarów? No, dobra, to trzeba to ulepszyć w takim razie. Innej opcji nie ma. 20 to 47, 46. Taka emeczka w StatTraku. Przekręćmy na lewą stronę. No, ewidentnie to nie dociąga, ewidentnie nie dociąga i to naprawdę nie podoba mi się. Weź udział, nabijmy sobie jeszcze ostatnie 5 skrzyneczek ze skrzyni Leper i chyba na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. 40 dolarów na koniec sam. Zobaczymy, czy będzie profitowa skrzyneczka, czy nie. Okej, chyba ciężko będzie. 10, 19. Dobra, widzowie, na zakończenie przypominam jeszcze o konkursie, w następnym odcinku losujemy, także let's go everybody. Siema!